Witajcie, moi kochani, witajcie. Witajcie w ten piękny zimowy dzień, gdzie słońce i śnieg dodają takiego uroku ogrodowi, który daje sobie radę. Bardzo mocno <laughs> daje sobie radę, pomimo temperatur minus 10, minus 12, a nawet minus 15 tu było. Tu od południa jest troszkę cieplej zawsze, a szczególnie teraz, jak słońce świeci. Zobaczcie, jak śnieg pięknie iskrzy. Nie wiem, czy to na filmie będzie widać, ale zobaczcie tam dalej tutaj, po prawej stronie moich grządek warzywnych. Zobaczcie, jak pięknie iskrzy ten śnieg. Jakie piękne iskry daje. Jaki urok. Ja jestem tak zachwycona. Jest dzisiaj ciepło w ogóle. Gdzieś około 1 stopnia, ale tu od południa jest więcej. No, tu śnieg widać topnieje. Tu jakoś, zobaczcie, ładnie sobie radzą te cyprysy. No, zobaczcie, to jest cyprys. Piękny, prawda? Rośnie. On się tu pięknie zaklimatyzował. Latem tak mi tu usychały, bo gorąco i jeszcze nie miały dobrego korzenia. Oba po obu stronach właśnie tego salonu mojego, wejścia do salonu. Zobaczcie, te wszystkie inne rośliny, no te, które są zimozielone, no to sobie świetnie radzą. Inne na wiosnę wypuszczą. Pąki już mają. Jak tutaj, zobaczcie, o, widać pąki. No, silne. O, tutaj na przykład. To są wszystko piękne rośliny. To jest Wiktoria Prusznik. On mi się trochę płoży. Muszę go poprzycinać, żeby do góry mi bardziej rósł niż wokół. Tu dwie musiałam przysłonić jeszcze zanim te minus 10-stopniowe mrozy pierwsze przyszły. Przysłoniłam, bo one sobie słabiej radziły. To te dwie przysłonięte to są hebe, takie duże hebe, które piękne mają kiście kwiatowe wiosną i jesienią trochę też. Tu są inne hebe, które sobie świetnie, to znaczy jest hebe, takie małe, ale on sobie świetnie radzi w tych wysokich, no przepraszam, wysokich mrozach może, niskich temperaturach. Tu oczywiście iglaki, tu wszystkie sobie radzą. To też są zimozielone, wszystko. Tu też, zobaczcie, śniegiem przykryte, ale żyją.
No, tutaj to trzeba będzie przyciąć, on od korzeni wyjdzie, ale tu są, też mam dwa cisy, nie cisy, przepraszam, te cyprysy, które tam wam pokazywałam. Te są o wiele mniejsze, chociaż były razem kupione, miały taką samą wysokość, taki sam wiek, bo te przesadzałam parę razy. I też one musiały się jakoś tu zaklimatyzować. Też mi usychały, zresztą to widać, bo jest takie miejsca są właśnie puste, nie? Ten mi najbardziej usychał. Zobaczcie, ale już widzę, rośnie, żyje. Jest zielony, już nie ma tych suchych badyli. Ja zresztą też poobcinałam te suche jesienią. Także na razie wygląda, że jemu jest ok, czyli jemu jest <laughs> lepiej zimą niż latem. <laughs> Bo latem mi usycha ze względu po prostu na upały i brak wody. One dużo wody potrzebują. Podlewałam bez przerwy, ale wiecie, jak to jest. No, zobaczcie, no wszystko jakoś wygląda. Przejdę się troszkę po ogrodzie i wam pokażę, jak to wszystko teraz zimą wygląda. Palma nawet nadal jest zielona. Ona to jest ta palma, która wytrzymuje do minus 19 stopni. Nie było jeszcze tyle, to było minus 15 chyba najwięcej. Ona nie jest może najfajniejsza, najpiękniejsza w tej chwili, taka dosyć słaba. Tu widzę te nowe wyrosły. Nie wiem, czy dalej rosną, czy co. Jakoś jeszcze żyje, zielona jest w miarę. Ech, nie wiem, jak sobie poradzi magnolia. Mam dwie magnolie, ale widzę, że no trochę posycha, ale tu jest zielone. Zobaczcie, mimo takich mrozów te gałązki są zielonkawe takie, widać, że żywe, nie? Także szczęśliwie przeżyła, bo zeszłe lata ona tak jakby słabiej rosła, ale później się jakoś dobrze ukorzeniła. I ma już chyba, <laughs> nie wiem, z 4 lata, powiem wam szczerze, i słabiej rosła, ale teraz ostatnio fajnie urosła. Więcej jakby dobrała gałązek, wypuściła i zawsze ją przykrywałam na zimę, okrywałam po prostu. W tym roku postanowiłam już nie okrywać, bo mówię, ty już jesteś dość dojrzała, że tak powiem, przeżyłaś tyle zim, właściwie nie były takie ostre jak teraz. Może w zeszłym roku trochę było, ale tak generalnie nie było takich ostrych zim ostatnio, przez wiele lat nawet bym powiedziała.
Ale widzę, radzi sobie. Tu jest druga magnolia, ona jest troszkę mniejsza, może trochę młodsza, ale też widzę, że ma zielonkawe takie te gałązki, więc myślę, że ona sobie też spokojnie radzi. Trawy, jak widać, no już pousychały. Jak było tyle śniegu, to one tak zostały przysypane tym śniegiem i tak obniżyły swoje, że tak powiem, loty, bo miały taki piękny pokrój, o, tak powinnam powiedzieć. Takie wysokie były, ładne i ładnie się w każdym kierunku lekko wychylały, bardzo ładne były. Zresztą pewnie ci, którzy znają mój ogród, już to pamiętają. Ale generalnie mogę powiedzieć, że ogród naprawdę się póki co udaje. No, zobaczymy, jak to będzie na wiosnę. No, jeszcze trochę. Mam nadzieję, że pod koniec lutego, w marcu już będą takie fajniejsze dni, żeby się można było zająć ogrodem. Ale zobaczcie, no jest fajnie, jest, no nie wiem, no zima jest piękna. Ja bardzo kocham zimę. Zresztą jak wszystkie dzieci kochają zimę, kiedy jest właśnie taka zima, śnieg, lód, można jeździć na łyżwach, można jeździć na sankach, można, co jeszcze? Na nartach oczywiście i w ogóle w śnieżki się bawić. Także dzieciaki to na pewno doceniają tą zimę. Ciekawa jestem, ile z tych tutaj krzaków, krzewów i drzewek mi tu przeżyje ładnie tą zimę ostrą, ale myślę, że da sobie radę każda. Może, nie wiem. Zobaczymy jak tutaj, bo o, jeszcze dosyć głębokie, ja tak chodzę po tym śniegu. Słyszycie, jak fajnie skrzypi? No, no magia po prostu. Tutaj trochę zaspy było właśnie, a teraz po takich zaspach chodzę, ale one już się obniżyły. Ten mi pięknie urósł. Jak to się nazywa szybko? O, no właśnie. No, później sobie przypomnę. W każdym razie ładnie się rozrosła, bo ja ją tu wsadziłam, przesadziłam z innego miejsca, bo tam sobie słabo radziła. Tutaj w ogóle wszystko sobie słabo radziło. Tu niektóre mi poumierały, powiem wam. Pousychały. No. Tu jest gdzieś jeszcze druga, taka tylko mała. Tutaj w tym pustym miejscu ona jest przysypana śniegiem, ona jest niska, mała jeszcze. Laurowiśnia, o. Tamto, co pokazywałam, to jest laurowiśnia. I tutaj jest jedna, tutaj w tej przerwie pomiędzy iglakami.
No, też one rosną nierównomiernie, zobaczcie. One wszystkie były równe, jak je wsadzałam. Nierównomiernie rosną, bo w każdym miejscu jest prawdopodobnie inny dostęp do wody. Albo nie wiem, no każdy ma swój charakter. Jedne są bardziej pracowite, drugie bardziej leniwe, jak ludzie. Więc o, tak to z tej strony wygląda. Wiecie co, moja ścieżka nowa, najnowsza, nie przetrwała w całości tej zimy. Niestety, bo ona była dosyć późno robiona i też takie były tam dosypywane różne resztki pozostałe po różnych tam remontach i budowie, więc przypuszczam, osłabiły ten beton. No i mrozy wzięły się za beton i go pogryzły trochę w różnych miejscach. Nie wszędzie, ale trochę będzie trzeba naprawiać moje ścieżki, ale dobra, to się naprawi, no nie ma co się strasznie przejmować. Tutaj cisy. To jest właśnie taka ściana cisów, mam nadzieję, urośnie. One są coraz większe. Naprawdę coraz większe. One były małe, jakieś miały, ja wiem, 30 centymetrów, mniej chyba, 25-30, jak je wsadziłam 5 lat temu. Tu jest bardzo sucho latem, tu są susze latem. Naprawdę susze prawdziwe, więc szczególnie tutaj właśnie, w tym miejscu od tej zachodniej strony, tu też bardzo wieje od zachodu, więc też ta ziemia jest wysuszana bardzo, ale jakoś widzę sobie radzą. No, tu jest ten mój młody sad. Stary się wzięłam za niego i że tak powiem usunęłam stare drzewa, bo one po prostu już przerosły swoją, że tak powiem, no, przerosły siebie, swój wiek i ten ogród, ten sad za duże były. Ja teraz będę chciała utrzymywać drzewa w takiej niższej, w niższym pokroju, po prostu nie tak wysokie, nie pozwolę im tak rosnąć wysoko, jak wcześniej rosły. Teraz sobie tutaj pójdziemy, zobaczcie, jeszcze jako tako to wygląda. O, ta trawa nawet fajnie się trzyma, chociaż jest sucha już, ale nawet tak ciekawie to wygląda. Teraz sobie jeszcze zobaczmy tutaj od północnej strony ogród. Tu są te moje roślinki różne, które no ja bardzo, bardzo lubię. Wszystkie jakby żyją, no zielone w miarę. Widać, że żywe. To jest ta moja ukochana hortensja. Zobaczcie, teraz ona jest już taka podsuszona niestety. I te gałęzie na wiosnę ja sobie poobcinam, ale póki co ona wciąż jest, wciąż ma jakiś urok. Więc naprawdę polecam tą hortensję, pomimo tak silnych mrozów. Patrzcie, jeszcze ma ten pokrój, jakoś te kwiatki suche, bo suche, takie brązowe już, takie beżowe, jakieś takie różne odcienie brązu. Bardzo ładnie wyglądają.
No, tutaj mam też o iglaczki, to one sobie ładnie rosną. Proszę. Bukszpan jest zimozielony i można go sobie tak kształtować, jak się chce. Bardzo łatwy do kształtowania, więc polecam, żeby mieć trochę zieleni w ogrodzie zimą. No, muszę być uważna, bo tutaj jest śnieg, ale pod śniegiem jest w dużym, dużym stopniu lód i mogę się wywalić. Już się raz wywaliłam, wiecie, na śniegu. Ślizgnęłam się i <laughs> padłam. No, także widzicie, no wygląda jak wygląda. Jest zima, ale urok jest. Pomimo tego wciąż mamy tutaj ładne, ładne, że tak powiem, elementy tego ogrodu. Może nie wszystko jest takie ładne, ale są ładne elementy. Ponieważ zima ostra, więc wiele roślin pewnie odbije dopiero na wiosnę od korzeni. Ale iglaki to zobaczcie, mały, bo mały, ale żyje i rośnie. No, aha. No, tutaj to jest taki bardziej <laughs> zielony zakątek, bo akurat takie zimozielone tu powsadzałam. No i zobaczcie, prawda, że fajnie to wygląda nawet zimą. No, tutaj też. O, a moja tutaj specjalna, że tak powiem, grządka, skalniaczek. Muszę jakoś powoli przejść. O, jest wciąż zdobny, taki no zimowy, ale fajnie to wygląda, co? Mi się podoba, jestem zachwycona. Tutaj też, o, te trawy jakoś sobie też radzą, nie najgorzej. Jeżeli zobaczycie, jeszcze, o, tutaj dalej to mam zimozielonych więcej. Tak jakoś mi się tu powsadzało tych zimozielonych trochę, więc fajnie wyglądają. <clears throat> Wiecie co? Brama mi zamarzła, nie mogę jej otworzyć. <laughs> Nie żartuję. Bo mi ten hak, który wchodzi w dziurę, żeby brama trzymała się, po prostu został zamarznięty w środku i nie mogę nic z nim zrobić. Nawet pukałam, waliłam i nic się już nie da, bo trochę za głęboko wpadł. Ja go próbowałam tak wysoko trzymać, żeby właśnie się nie zamarzł, ale sobie spadł. Tutaj też trochę zimozielonych, też fajnie wygląda. Oczywiście reszta to musi poczekać do wiosny, żeby zacząć, że tak powiem, żyć. Ale wiecie co, ogólnie rzecz biorąc, jak się popatrzy na ten ogród, to nawet zimą jest uroczo, prawda? Także chyba teraz już Was pożegnam.
A bo ręce mi marzną, <laughs> palce mi grabieją, słuchajcie. Ale cieszę się, że mogłam wyjść w taką piękną pogodę i zrobić wam jakiś taki ogląd zimowego ogrodu. To na razie, co? Buziaczki, papa, do zobaczenia, do usłyszenia.